O, niska bateria. Witajcie dziś od razu tak na szybkiego. Dawno nie nagrywałem. Kupiłem kilka rzeczy, zaraz jeszcze wyjmę szlifierkę z Parkside'a, bo tu w łapach otworzyli Lidla, no nie? No to Lidl jest blisko, narzędzia będzie się dobierać, kiedy będzie promocja. Słuchajcie, tematem dzisiejszego filmu jest wymiana starego migomatu transformatorowego na nowy inwertorowy. Zaraz go wyłączę, żeby nam nie przeszkadzało huczenie, bo wentylator chodzi cały czas. Słuchajcie, kupiłem za 874 zł bodajże. Oglądałem troszkę, po prostu ja robiłem ostatnio samochód, remontowałem tym transformatorowym, ale on jest dobry, działa, wszystko gra, tylko tam wiadomo, na cienkich blaszkach to nie zawsze jest po prostu takie proste. No, to wymaga techniki, wymaga umiejętności. I teraz tak, widziałem chłopaka ze wsi, który po prostu kupił taki sprzęt w starszej budzie. Też dwa pokrętła, też synergia, tylko troszkę inny tu panel sterowania, to znaczy front spawarki, reszta praktycznie to samo, bebechy te same, bo jeśli macie tam z dopiskiem PM 1240, teraz już jest jeszcze nowsza wersja, nowsza szata graficzna powiedzmy, także kosztuje, nie wiem, jeszcze 100 zł drożej, ale dlaczego ja... Bo ja byłem ostro nastawiony na Shermana, bo mam dwie spawarki Shermana, wiem, że to jest sprawdzona firma, ale dlaczego nie? Bo spawarka z metalowym podajnikiem, bo w tym starym jest plastikowy, już wymieniany raz. Więc tak, szpula 5-kilowa, tam to jest odpowiednik czegoś takiego jak ta spawareczka Migomat 180 w Shermanie. No ale tam nie ma eurozłącza chyba. I po prostu no wygląda to podobnie, ale to nie to. A tutaj mamy maszynę po prostu w cenie praktycznie można by powiedzieć, że migomatu bezgazowego, czyli na drut proszkowy. A mamy normalny migomat na gaz w synergii, którym można spawać też elektrodą i TIG-iem, czyli elektrodą wolframową w osłonie gazu argonu.
Z dwutaktem, z czterotaktem, z drutami od 0,6 do 1 mm, z pokrętłem zmiany indukcyjności. Także no po prostu to jest spawarka, która ma wszystko, powiedzmy, do takich robót blacharskich okazjonalnych, po prostu hobbystycznych, do naprawy blacharki w samochodzie. I to powinno działać. No nie, tutaj zrobiłem takie próbki, tu większym prądem, to ze starego. Tutaj macie to ze starego migomatu, pierwsza próbka, żeby nie było, że on nie działał. Jak się umie, to i prostym transformatorem z czterema nastawami amperażu się pospawa. Tutaj już tym nowym, ale to na synergii i tam na mniejszym prądzie, po prostu na takim tam około 120 amperów na wskaźniku. Pociągnięte dwa razy, bo po prostu, żeby wiadomo, w pachwinie to było za cienkie, a ja tu jeszcze nic nie ustawiałem. Także tak widać, jak to tam połapałem te dwie połóweczki. No i co? No i po prostu na początku spróbowałem też elektrodą. Spawa pięknie tam w porównaniu do drugiej tej inwertorówki Shermana. Jest ok. Nie wiem jak w środku. Tutaj nazwa mówi 220, a niechaj to ma 180 amperów nawet. Maksymalny prąd to mi to wystarczy, bo ja głównie tym będę spawał jakieś rzeczy, cienkie blachy albo po prostu takie konstrukcje jak, nie wiem, wózek do spawarki, wózek dla konia, bryczkę, jakieś no takie rzeczy typowo garażowe. Także maksymalnie grubość tego materiału spawanego nie będzie przekraczać 5-6 mm, ale to w porywach, no nie, bo głównie to pracujemy na profilach, powiedzmy na przekrojach 2-3 mm. Także to jest fajne, że praktycznie ta spawarka ma wszystko. Wygląda tak jak to tam <laughs> ludzie często komentują pod filmami, pod recenzjami spawarek. No słuchajcie, ona wygląda tak jak każda inna i tak ludzie mówią, że no bebechy w środku pewnie mają takie same. Oczywiście Coś tam jak kosztuje 100-200 zł więcej, no to wiadomo, że jakieś różnice są, ale minimalne. No ale jak ja widzę z innych firm bardziej renomowanych, praktycznie identyczna spawarka i kosztuje dwa razy tyle, 1500, no to lampka się w głowie zapala. A wiecie, że to wszystko chińszczyzna, Magnumy, Shermany, Scandi, Srandi, co komu tam przyjdzie do głowy, jak rano się obudzi i zechce swoje te 200-300 tysięcy zainwestować, ściągnie kontener z Chin, puści to w obrót i tyle. Tyle, że wiadomo, firmy, które handlują typowo sprzętem spawalniczym, no wiadomo, że narzucają inną marżę niż firmy typowo handlujące chińszczyzną, no nie? Czyli wszystkim z Chin jako marka taka majsterkowiczowska, powiedzmy. Co jeszcze? No 3-metrowy kabel, bo w Shermanie na dwóch pokrętłach spawareczka, ale taka prosta, bez synergii, bez niczego. I byłem skłonny już ją wziąć. 1044 zł, no ale popatrzyłem, hola hola, dwumetrowy sprzęt. To nic, że eurozłącze, to nic, że metalowy podajnik, ale jednak metr przy spawaniu mam sprawdzone. Ten ma 2 metry bodajże. W starym Migomacie kabel, to tak na styk idzie. Także trójka da świetnie sobie radę. Kabel mosowy można sobie dorobić jaki chcemy. Z tym nie ma problemu, bo tam do drugiej transformatorówki mam, przepraszam, do drugiej inwertorówki mam dorobione kable bodajże 5 i chyba 4. Także nie ma problemu. No, zobaczymy. Kwestią tylko tak jakby najważniejszą jest, ile to... Nie czy ile to pochodzi, bo to tak jakby pracując, wszystko się na tranzystorach opiera, one mają po prostu ilość czasu do wypracowania zapewnioną i po prostu w ten sposób zależy, jak intensywnie się tego używa. Wiadomo, że to nie jest sprzęt do pracy w warsztacie zarobkowym, no nie? Ale 10-15 lat jak jest używane, jeśli tam montaż został tak jakby wykonany poprawnie, wszystko zgodnie z planem, no to ja myślę, że Te 8, 10 do 15 lat pożyje ta spawarka. Średnio tam powiedzmy, gdy pracuje kilka dni w roku. Dobra, kończymy, bo miał być krótki film, a zrobiło się normalnie bardzo długie kino. Tu moja taka rada dla początkujących. Od tego trzeba zaczynać, żeby te elementy długo służyły i dobrze służyły, to właśnie albo pasta antyodpryskowa, albo preparat antyodpryskowy w sprayu. I dysze po prostu będą wieczne. No i nie będzie odprysków, jakiegoś tam klejenia. Wszystko będzie chodzić tak jak trzeba. Pozdrawiam serdecznie. Patrzcie, jaki patent, żeby oszczędzić parę centów, no nie? W tych kleszczach od Shermana, tego malutkiego, jeszcze ta blaszka u góry jest, a tutaj już tylko blaszka w klemie, <laughs> bo to jest żelazna blacha, pomalowana tylko na kolor miedzi, a u góry już został tylko ten po prostu tworzywo, nie dali wkładki z metalu.